Ej, ale czemu tak się dzieje, pa? Ej, widziałeś, ale jaja, co jest z tym?
Ej, co jest?
Ale jaja, ty!
Ej, fajnie to wygląda.
Ej! Ale szaleństwo! Yo! Nie, zobaczmy w środku. Yo! Ty! <laughs> Ja! Ej, to wygląda jak jakiś sportowy traktor, mordo, ty!
Chociaż Kasia mówi, że słabo jest, bo dzisiaj rano se wstała i na głowie koguta miała.
Szybko po policzkach lecą wam łzy ze śmiechu, bo może zrobić tak ty, bo teraz sobie szybko rapujemy dziś. I tańczymy sobie salsę, tańczymy sobie rumbę, może zostaniecie u mnie na dłużej niż sekundę. Lajka zostawiamy, subskrybujemy, obserwujemy i ostro dzisiaj jedziemy.
Misiek R1.
Zaraz od żony pójdzie liść i teraz wyleje się twoja herbata, a mówi, łejse na nią nie ma bata.
Panie od rana ciumbi wszystko leci! Steruj opie! A nie! A panie, no to jaja są jakieś!
Na 12 tak.
Jak mi stanął, mordo!
40 coś było pewnie.